Święty Alfons Maria Liguori w książce pod tytułem Droga do świętości. Środki nabycia Bożej miłości. Pan Bóg zobowiązał przykazaniem wszystkich ludzi, aby Go miłowali z całego serca, z całej duszy i ze wszystkich sił. Lecz to przykazanie w szczególny sposób obowiązuje dusze dążące do doskonałości, które wybrał Pan za swoje oblubienice. Obdarzył szczególnymi łaskami, aby mógł być jednym przedmiotem ich miłości. Pierwszym takim środkiem jest gorące pragnienie dojścia do doskonałej miłości. Pragnienia święte są jak skrzydła, którymi dusze święte wzlatują ku Bogu i jednoczą się z Nim doskonałą, czystą miłością. Jeżeli nie czujesz tego żywego pragnienia, proś o nie Pana Boga. Bez Niego bowiem nie staniesz nawet na pierwszym, najniższym stopniu doskonałości i świętości. Zaś przy Jego pomocy łatwo rozpoczniesz tę trudną drogę. Święta Teresa o tym przedmiocie napisała wiele pięknych słów. Miejmy wielkie zamiary i pragnienia. One nas do postanowień i czynów wielkich podniosą. Nie zrażajmy się słabością i niedołęstwem naszej woli. Oddawajmy się z ufnością Bogu i błagajmy, aby wzmocnił nasze pragnienia, aby za pomocą swojej łaski pozwolił nam rozpocząć i nie ustawać w dziele naszego uświęcenia. Mówiła też: nie zdarzyło mi się widzieć, aby dusza opieszała i leniwa w ciągu kilku lat postąpiła w doskonałości tyle, co dusza gorąca i żywymi płonąca pragnieniami w krótkim bardzo czasie postąpić może.
Pan Jezus bowiem tak mile patrzy na nasze gorące pragnienia Jego chwały, że je jakby za spełnione ocenia i wynagradza. Kto pragnie posiąść Boga, otrzyma tę łaskę, mówi święty Grzegorz, byle nie ustawał w tym pragnieniu i byle ta jego żądza była czysta, wolna od wszelkich uczuć ziemskich i wpływów miłości własnej. Z tym gorącym pragnieniem miłości Bożej powinniśmy łączyć wielką ufność w Jego dobroć, wierząc, że On, pomimo naszych wad i upadków, nie wzgardzi naszym pragnieniem. Nie trwóż się, że jesteś niedoskonała i nie daj się powstrzymać skrupułom w swoim świętym pragnieniu. Zastanów się, że gdyby ktoś ciebie kochał tak, jak ty pragniesz kochać Boga, czy nie byłby godzien twojej wzajemnej miłości? Czyż sądzisz, że Pan Bóg da się przewyższyć w miłości, dobroci, ofiarności? Jakże więc On miłuje duszę dobrej woli? Pomnij na słowa króla, proroka. Jak dobry jest Bóg dla prawych, dla tych, co są czystego serca. Psalm 73, werset 1. Czyż mógłby ich odrzucać wtedy, gdy oni go szukają? Pan Jezus tak przemówił kiedyś do świętej Małgorzaty z Kortony. Szukasz mnie, Małgorzato? Wiedz o tym, że ja cię uprzedziłem. Ja pierwszy ciebie szukałem. I do ciebie Pan Jezus mówi to samo, gdy Go miłujesz i pragniesz znaleźć. Rzuć się w Jego objęcia. Oddaj Mu staranie o swoją duszę, a On cię zachowa i oswobodzi od wszelkiego utrapienia. Ufaj przeto i odrzucaj swoje płonne obawy. Pan Jezus powiedział tejże Małgorzacie z Kortony, że jej obawy i skrupuły są przeszkodą do postępu w miłości Bożej.
Środkiem koniecznym do osiągnięcia czystej i doskonałej miłości Bożej jest oderwanie serca od świata i oddanie się całkowicie Bogu, jak tylko to możliwe, przez zachowanie rad ewangelicznych. Streść sobie wszystkie swoje postanowienia i obietnice w tej materii w krótkich słowach, aby można je było częściej i łatwiej powtarzać. Ponawiaj je na przykład w ten sposób. O słodki Jezu, odnawiam obietnicę lub śluby moje jedynie z miłości ku Tobie i czynię mocne postanowienie wiernego ich wykonania. Błagam Cię, daj mi łaskę wierności obietnicom i postanowieniom moim. Niezbędnym środkiem do nabycia miłości Bożej jest także rozmyślanie. Serce w mym wnętrzu rozgorzało, gdy rozważałem, zapłonął w nim ogień, mówi Pismo Boże. Psalm 39, werset 4. Kto ustaje w modlitwie wewnętrznej, ustanie także w miłości Jezusa. Rozmyślanie jest świętym ogniskiem, od którego roznieca się i przy którym przechowuje się płomień miłości Bożej. Święta Katarzyna Bonońska mówiła, że kto nie ćwiczy się w rozmyślaniu, ten sam zrywa błogosławione więzy miłości i łącze duszę z Bogiem. Przez rozmyślanie wdrażamy się do ciągłego kierowania naszej myśli do Boga. Wierny oblubieniec bezustannie ma w pamięci osobę ukochaną. Dlatego przy każdej sposobności mów o Bogu i Jego miłości, aby i innych do Jego miłości pobudzić. Rozmyślanie budzi także pragnienie samotności, aby swobodniej rozmawiać sam na sam z Bogiem, a potem łatwiej zachować wewnętrzne skupienie pośród zajęć zewnętrznych, od których nie można się uwolnić. Najskuteczniejsze do rozbudzenia doskonałej miłości Jezusa Chrystusa jest częste rozmyślanie Jego męki.
Dusza wybrana na oblubienicę ukrzyżowanego Boga, mówi święta Maria Magdalena de Pazzi, powinna ustawicznie mieć przed oczyma obraz swego ukrzyżowanego oblubieńca. Cała powinna być zatopiona w rozmyślaniu Jego męki i miłości. Gdyby ktoś dla miłości swego przyjaciela wycierpiał zniewagi, prześladowania, złe obejście i trafił do więzienia, o ile by za te ofiary stał się droższy swemu przyjacielowi. Lecz jakże by go bardzo bolało serce, gdyby ów przyjaciel na tyle dowodów miłości odpowiedział obojętnością, nie chcąc ani słyszeć, ani mówić o tym poświęceniu, którego był przedmiotem. Jakże mocno ta niewdzięczność zraniłaby przyjaciela. Taką boleść zadają Panu Jezusowi ci, co mało się zajmują rozmyślaniem męki i zniewag, jakie poniósł boski Zbawiciel dla naszej miłości. Przeciwnie zaś pocieszają wielce boskie serce dusze mające wielkie nabożeństwo do Jego męki. Niech przeto męka Twego boskiego oblubieńca będzie Twoim codziennym rozmyślaniem. Pan Jezus, jak się zdaje, dlatego przyjął na siebie tyle rozlicznych boleści, aby duszom pobożnym dostarczyć niewyczerpanego przedmiotu rozmyślania. Przedstawia się oczom duszy pobożnej, oblany krwawym potem w ogrodzie oliwnym, popychany przez niegodziwych żołnierzy, szarpany srogim biczowaniem, cierniem ukoronowany, jako król boleści, purpurowym płaszczem na wzgardę odziany, zraniony policzkowaniem, wyśmiany, opluty, wyszydzony, idący na śmierć, dźwigający na ramionach narzędzie haniebnej kary, przybity do krzyża ostrymi gwoźdźmi, konający na twardym łożu boleści, z sercem włócznią przebitym.
Wpatruj się w te przeróżne szczegóły i tajemnice. Nie szukaj w tym rozmyślaniu bolesnej męki Jezusowej pociechy dla zmysłów, lecz zapalaj przy tym żywym płomieniu swoje serce gorącą miłością względem boskiego Zbawcy i błagaj, aby za Jego miłość ku Tobie Twoja dusza stała się ofiarą Jego miłości. Oddaj się Jemu na wszelkie cierpienie, jakim dotknąć Cię zechce i jakiego od Ciebie zażąda. Pan Jezus objawił raz się pewnemu pustelnikowi, że ze wszystkich ćwiczeń duchowych najmilsze Jemu i najlepsze do zapalenia serc ludzkich gorącą ku Niemu miłością jest rozmyślanie Jego męki. Skutecznym środkiem dojścia do doskonałej miłości Bożej jest także częste wzbudzanie w sobie aktów miłości. Służą one do utrzymania w naszych sercach boskiego ognia, tak jak drzewo lub inny materiał palny służy do podsycania ognia w piecu. Staraj się przeto wzbudzać je jak najczęściej. Nie poprzestawaj na kilku aktach czułej i tkliwej miłości i nie o taką proś Boga, lecz błagaj o miłość mocną, która cię nauczy pomijać wszelkie ludzkie względy, zwyciężać miłość własną, odważnie, z pośpiechem wypełniać wszelką wolę Bożą. <clears throat> Lecz nie ma lepszego środka zapalającego duszę Bożą miłością od sakramentu Eucharystii, w którym Pan Jezus oddaje się nam, aby nas całkowicie połączyć ze sobą przez swoją miłość. Jest On ogniem pożerającym i wyniszczającym w sercach naszych uczucia ziemskie. Przychodzi zaś Pan Jezus do nas, aby ten ogień miłości rozniecić na ziemi i przede wszystkim pragnie, aby nim zapalić nasze dusze.
Przyszedłem rzucić ogień na ziemię i jakże bardzo pragnę, żeby on już zapłonął. Ewangelia Łukasza 12, werset 49. Jakież płomienie miłości Bożej muszą powstawać w sercu tego, który go w Komunii Świętej przyjmuje. Święta Róża z Limy po przyjęciu Komunii Świętej miewała twarz rozpromienioną światłością tak jasną, że tego blasku nie mogły znieść oczy ludzi przy niej obecnych. Komunia Święta tak rozpala miłością Boga, że odchodząc od stołu Pańskiego, stajemy się przedmiotem największego przerażenia dla całego piekła. Stąd to święty Jan z Awila mówił: kto odstręcza innych od częstej Komunii Świętej, zastępuje szatana, gdyż szatan w największej nienawiści ma ten sakrament, z którego dusza czerpie tak wielką moc i siłę do postępu w miłości Boga. Należy więc z ufnością i miłością przystępować do Pana Jezusa z żywym pragnieniem wzrastania w Jego miłości, gdyż tylko z miłości i tylko dla rozbudzenia miłości On daje się nam. Do sakramentu Eucharystii można przystępować codziennie, według świętego Tomasza, gdy spostrzegamy, że przez to robimy postęp w pobożności i miłości Boga. Trzeba wiedzieć, że żaden stan ani zatrudnienie, nawet kupieckie, nie są przeszkodą do częstej Komunii Świętej, jeżeli przewodnik duchowny uznaje to za właściwe, jak to wyraźnie oświadcza papież Innocenty XI w swoim dekrecie z roku 1679. Modlitwa. O słodki Jezu, boski mój oblubieńcze, Ty znasz głębię mojego serca i wiesz, że pragnę nie opierać się w niczym Twej miłości. Tyś mi się oddał cały i ja nawzajem całkowicie Ci się oddaję.
Dusza moja była nieraz głucha na Twoje wezwanie. Opierała się Twojej łasce i miłości, lecz gorące pragnienie miłości, które dziś we mnie zapalasz, sprawia, iż wierzę Twojemu wezwaniu. Ufam, że mnie nie opuścisz. O słodki mój Zbawco, przyjmij mnie na własność swoją, najzupełniejszą. Uczyń duszę moją jak najwierniejszą oblubienicą swoją. Błagam Cię o to w imię tej miłości, która Cię dla mnie do krzyża przybiła. Amen.